Głogów po raz kolejny pokazuje swoją historię, odbudowując zabytki. W miejscu dawnej fontanny Fritza Reutera na Starym Mieście powstanie zdrój uliczny.
Zdrój w postaci historycznej fontanny Reutera e, właśnie odrestaurowujemy, odbudowujemy, bo po nim zostały tylko fundamenty, e, zniszczony w czasie wojny, rozebrany po wojnie, e, będzie znów służył mieszkańcom. E, Może ten czas pandemii nie jest dobry na otwieranie zdrojów, e, ale jest to czas wykonywania tej inwestycji w tej chwili. Natomiast e, na pewno jak już sytuacja się uspokoi, będzie to świetne miejsce, e, aby mieszkańcy, turyści mogli podejść, napić się wody, która w Głogowie z naszych wodociągów jest bardzo, bardzo zdrowa, bardzo dobra, jedna z lepszych w Polsce.
Miejsce, w którym będzie można napić się głogowskiej wody, ma swoją historię. Poznajmy ją.
Potocznie było to nazywane jako źródełko Reutera, natomiast było to poświęcone pisarzowi, niemieckiemu pisarzowi, poecie, publicyście Fritzowi Reuterowi, który akurat w Głogowie przebywał, ale w taki dosyć nietypowy sposób, ponieważ on tutaj odbywał karę więzienia za swoją działalność polityczną, tak to nazwijmy. No, początkowo był skazany na karę śmierci, następnie, następnie zmieniono mu karę na trzydzieści lat odsiadki, a w trakcie amnestii w zasadzie bardzo szybko, czyli po ośmiu latach wyszedł na wolność i Głogów był jednym z etapów, gdzie akurat był więziony. Po kilkudziesięciu latach władze miejskie zreflektowały się, że jak, jaka ważna postać tutaj była więziona i z tego tytułu powstała fontanna Źródełko Reutera. Na tej fontannie były postaci z jego, jednej z jego powieści. No i wiemy, że na dziś te postaci nie zostaną odtworzone, ale być może w przyszłości rzeczywiście będą tam te trzy, ta trójka postaci odtworzona.
Odbudowa miejskich elementów historycznych to osobisty priorytet prezydenta miasta Rafaela Rokaszewicza.
Generalnie na historii Głogowa wyrosłem. Regionalizm, historia Głogowa to moja wielka pasja. Zajmowałem się nią od kilkudziesięciu lat, już można powiedzieć od małego. Zatem tego typu pomysły, czy, czy, czy moje, czy mieszkańców, bardzo chętnie realizuję.
Zadanie zostało zgłoszone w ramach budżetu obywatelskiego. Jego koszt to blisko sto dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. Na planowanym zdroju na razie nie będzie figur, które pierwotnie stały na fontannie, ponieważ koszt ich odtworzenia przekraczał regulaminową kwotę przeznaczoną na projekt obywatelski. Być może powstaną w przyszłości. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.